Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najchętniej to bym nic nie mówił. Nic bym nie mówił, bo cenię sobie pracę tych księży, o których teraz powiem. Robią wiele wspaniałych rzeczy, ale to jest złe, to o czym powiem. Ósme przykazanie. Nie mów fałszywego świadectwa. Nie pozwala mi przymykać oko na to, kiedy uderza się w drugiego człowieka, i to w drugiego księdza, bezpodstawnie. Nie, nie chodzi o to tak, jak tutaj się bronią hasłem, jakobyśmy my, czyli ci, którzy na to zwracają uwagę, rzekomo twierdzili, nie oceniaj. Nie, przecież my właśnie oceniamy. My właśnie oceniamy. No to więc ten zarzut to jest takie stwarzanie chochoła i obalanie chochoła. Jakobyśmy twierdzili, że nie wolno oceniać, bo taki zarzut usłyszałem najpierw taką zawoalowaną opowieść, tak od księdza Szymona, którego skrytykowałem, usłyszałem, bo jest taki problem, że dzisiaj ludzie często mówią nie oceniaj. No ale po co mi ksiądz to mówi? I później jeszcze robi o tym film, po tym jak mi to powiedział w, w komentarzu, gdzie księdzu pewien zarzut konkretny przedstawiłem. No wykazałem, że ksiądz nie ma podstaw, by twierdzić, że ksiądz, inny ksiądz Korupka, mówi to, co mu ksiądz zarzucił. Jakoby z jego słów wynikało, że jeżeli ojciec nakazuje ubliżać siostrze, to mamy go posłuchać. Nic takiego nigdzie nie wynikało z wypowiedzi księdza Korupki. Kiedy to księdzu wykazałem, sfalsyfikowałem księdza interpretację, to usłyszałem tylko gołe stwierdzenie: uważam, że moja interpretacja jest jedynie logiczna, a pana jest naginana, także moja jest naginana. Kiedy ja pokazałem, że to nie wynika z wypowiedzi księdza Korupki. On powiedział, że ojciec, który pije i bije, dalej jest ojcem, a nie, że mamy go we wszystkim słuchać. To drugie z tego pierwszego nie wynika. Jeżeli konieczność tłumaczenia się ciąży na tym, który stawia bliźniego w niekorzystnym świetle. Tak wynika z ósmego przykazania, z zasady ignacjańskiej, że zawsze starać się obronić bliźniego. Chodzi tutaj o całą odpowiedzialność za słowo. Tak jak w przypadku przykazania nie zabijaj, rozciągamy to na wszelkie szkodzenie bliźniemu, na jego życiu i zdrowiu. Tak jak przykazanie nie kradnij rozciągamy na wszelkie szkodzenie dobru materialnemu bliźniego, jego dobrobytowi. Tak samo tutaj obok przykazania nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, Mamy sytuację, kiedy Pan Jezus mówi, każdy, kto powie swemu bliźniemu raka, czy tam bezbożniku, winien jest. Chodzi o to, żeby nie stawiać bliźniego w złym świetle. Bezpodstawnie. I coś więcej mówi jeszcze katechizm. I to jest w tradycyjnym nauczaniu. Nawet wad bliźniego, jeśli to nie jest konieczne, nie powinniśmy ujawniać. Unikać mówienia złego o bliźnim zawsze. Unikać. Tylko konieczność uprawnia nas do tego, żeby publicznie mówić źle o innych. Konieczność. Moja interpretacja jest jedynie logiczna, że ksiądz Skorupka, że to wynika z jego wypowiedzi, że jeżeli ojciec bije i pije, to dalej jest ojcem i to oznacza, że mamy go słuchać, kiedy kazuje nam ubliżać siostrze. To to jest naciągana interpretacja. To nie oznacza. Dalej. Inny ksiądz bractwa, ksiądz Łukasz Szydłowski. Kolejny konkret. Bardzo łatwo i to, to nie jest jego twierdzenie. Te, to nie są cechy Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego, bo to jest i po stronie przeciwników bractwa. I w innych częściach to jest pewna cecha, która przebiega jakby pomiędzy tymi różnymi organizacjami. I po tej stronie, co ich uznaje za tam heretyków i tak dalej. To samo było wobec nich. Też nieuprawnione osądy wobec nich były formułowane. Ale wróćmy do tego. Ksiądz Łukasz Szydłowski co powiedział? Że ci, co wtedy odeszli od arcybiskupa, kiedy dokonał święceń w osiemdziesiątym ósmym roku, że go opluwali, że go zdradzili. Nie. To nie wynika. Przedmiotem ich nadziei i ich wiary jest jeden święty Kościół katolicki. Nie ten czy drugi arcybiskup. Zrobili to w imię wierności Kościołowi i tradycji. Bo tak rozumieli tradycję, która nakazywała im wierność papieżowi, biskupowi i hierarchii. Żeby wypowiedzieć posłuszeństwo papieżowi, musieli, to nie jest, to jest na odwrót dokładnie. Wierność papieżowi, nawet w tej, tej sprawie, jest sytuacją normalną, normatywną. To dopiero ktoś, kto wymaga od nich braku tej wierności, wypowiedzenia tego posłuszeństwa, musi im udowodnić, że taka konieczność jest. Wtedy, a nie dwadzieścia lat później.
A nawet te tłumaczenia dwadzieścia lat później w tekście księdza Łukasza Szydłowskiego to jest powtarzanie twierdzeń, że taka ogólnie jeśli jest taka konieczność, tak, no to wtedy można nie słuchać papieża. No tylko z tym się każdy zgadza. Nikt tego nie podważa. Pytanie, dlaczego w tej konkretnej sytuacji ten konkretny czyn był rzeczywiście konieczny? I na to dowodu nie znalazłem. A jeżeli nawet gdzieś on jest, a ja go nie widzę, to sytuacja normatywna wymaga ode mnie, bym poprzestał przy dotychczasowym statusie quo, czyli wierności papieżowi w tej sprawie jak święcenia. Świat by się bez tego nie zawalił, ufamy Panu Bogu, tak jak to arcybiskup mówił kilka lat wcześniej w cytacie, który gdzieś tutaj podam. Od czego później odszedł. No i ci, którym tutaj ksiądz Łukasz czy arcybiskup Lefebvre zarzucają zdradę, jakieś kolaboranctwo z wrogiem. Jakie kolaboranctwo? To jest po prostu trwanie w wierności przy Kościele i przy tradycji, według nich, bo tradycja im nakazuje trwać przy papieżu. Czyli to oni, ci tak straszni indultowcy, zdrajcy, kolaboranci, opluwacze, no, uważają, że trwają przy tradycji. Gadanie takie o nich to jest po prostu pomówienie. Brak dostatecznej racji do tego, żeby źle mówić o bliźnim. O bractwie świętego Piusa Dziesiątego też takie pomówienia padały różne. Natomiast jeżeli ktoś się broni właśnie przed tymi pomówieniami, że a to, to oni nas zdradzili i wskazuje na to, to to już nie jest pomówienie. Bo tu już mamy konkret, kto pierwszy zaczął. Oni nie uderzali pierwej w bractwo, w arcybiskupa. Nie, oni się po prostu nie zgodzili z jego decyzją. Tyle, w imię tradycji. Tam mieli ku temu rację, bo trwali przy dotychczasowym statusie quo. A ta rzekoma konieczność wyższa tego aktu konkretnego, no, nawet jeśli była wykazana, powiedzmy, nawet gdyby była wykazana, no to ja nie widzę tego prostego wykazania. Zawsze z odwoływaniem takich długich tekstów, jak księdza Łukasza Szydłowskiego bardzo, tam dwadzieścia siedem stron chyba. Mam go tutaj? Mam. Tak, robiłem notatki do niego. <clears throat> Biskupi mają obowiązek czasowego zastąpienia prawowitej władzy. Zasada trzecia. Obowiązek pomocy związany jest z władzą święceń, nie z władzą jurysdykcji. Władza jurysdykcji wypływa z potrzeby wiernych znajdujących się w sytuacji konieczności. Dobrze, no i co? To nie jest przedmiot sporu. Doktryna o jurysdykcji zastępczej ma zastosowanie w odniesieniu do biskupa, który w sytuacji nadzwyczajnej konieczności wyświęca innego biskupa, prymat jurysdykcyjny papieża. No, tylko tego nikt nie neguje, tylko czy w tym konkretnym przypadku ten konkretny czyn rzeczywiście był konieczny. Tego brakuje udowodnienia. Brak zezwolenia papieża, rozwiązanie problemu.
Podane jest tu wiele ogór, ogólnych zasad, kiedy ta konieczność rzeczywiście może być, jakie sytuacje pozwalają na nie, nieposłuchanie papieża, że powszechny stan powszechnej wyższej konieczności nadzwyczajnego kryzysu. No ale to, to każdy wie. To nie jest przedmiot sporu. Druga strona też się z tym zgadza. Powtarzam, czy w tym konkretnym przypadku ta konieczność miała miejsce? Tego nie ma. No. Jak mam, jak mam teraz udowodnić, że tego nie ma? Jak mam to wykazać? To ten, kto twierdzi, że ona jest, ma mi to wykazać, wskazać miejsce, pokazać, że w... jedno pytanie. Ten konkretny czyn, tak? W tej konkretnej sytuacji, dlaczego jest uważany za konieczny? Czy rzeczywiście konieczny? Czy opatrzność, nadzieja pokładana w nie daje nam innej możliwości? Przecież wierzymy, bramy piekielnego nie przemogą. Robić to, co należy, a to normatywnie pozostawiać zgodnie z tym, co... To teraz mamy dokładnie podobną sytuację z tą całą pandemią. Jest jakiś spór tam, to, nawet te tłumaczenia są takie zawiłe, że prosty, nie tylko prosty, bo i wykształcony człowiek nie zna się na medycynie, na tym, to no, oni nawet ci medycy się do końca nie znają, oni się kłócą. Nawet choćby dziewięćdziesiąt procent twierdziła tak, a dziesięć procent tak, jeśli to mniej więcej jest równowaga autorytetów w sensie specjalistycznym, a nie administracyjno tam finansowym. Równowaga nie ilościowa, tylko poziomu autorytetu. No to pozostajemy przy statusie quo, czyli nie, nie, nie zmuszamy ich do noszenia masek, do jakichś obostrzeń, no bo to jest nieuprawnione, nielogiczne. Dlaczego nielogiczne? Dlatego, że jak specjaliści się kłócą, jeden ma takie argumenty, drugi takie, nie ma te, tej pewności, jest sytuacja nowa. To nie można obwiniać ludzi, bo to jest złamanie i zasady domniemania niewinności, i zasady primum non nocere za zachowanie zgodne z dotychczasową normą. Nawet należy im to zachowanie zalecać. Zgodnie z zasadą po pierwsze nie szkodzić i statusu quo. Bo nie da się wykluczyć, że zmiana pogorszy. Bo nie potrafimy dokonać bilansu ogólnego przed faktem. Przed faktem zastosowania tych rzekomych, tych wszystkich obostrzeń, które mają pomóc. A jest wiele wychodzących z ust i spod piór specjalistów głosów wskazujących na niebezpieczeństwo tych procedur, szczepionek i tak dalej.
To, że telewizor tam większość mówi, a co telewizor to nie jest autorytet. Tam dziennikarz w tej dziedzinie. Tutaj nie gra roli demokratyzm, że tam, czy większościowość. Tak samo w tej sprawie. Nawet nie sami księża. Bo tutaj tylko wierni zazwyczaj. Jak próbuję, wskazuję na to, że... A to jest przecież prosta rzecz, o której mówię. Nie wynik to po prostu nie, to jest tak naginane i to przewrotnie metodą taką zarzuca się mi, który na to wskazuje, to, co właśnie wykazałem u drugiej osoby. Wykazałem na nieuprawnioność interpretacji krytycznej wobec drugiego człowieka i to księdza. Wyciąga, wyciąganie z jego wypowiedzi coś, czego tam kompletnie nie ma. Po prostu nie, trzeba naprawdę tak w sposób bardzo uprzedzony podchodzić do tego człowieka i księdza, żeby znaleźć na siłę, że mamy słuchać ojca, gdy nam nakazuje ubliżać siostrze. Jeszcze mi ksiądz Szymon odpowiedział, że moja interpretacja jest naginana. Nie, nie moja interpretacja. Moja interpretacja jest minimalistyczna. To ksiądz wyciąga wnioski naddane, bardzo daleko idące, w sposób zupełnie nieuprawniony. To po prostu nie ma o czym dyskutować. I tu mamy konkret, bardzo prosty. Zapytałem księdza nawet, gdzie w wypowiedzi księdza Pawła Korubki jest napisane, albo można choćby odczytać, że gdy nakazuje nam ubliżać siostrze, to mamy go posłuchać. Nigdzie. No nigdzie. Później ksiądz sam mnie poprosił o to, bym ja zinterpretował. No nie, ja nie muszę interpretować. To ten, kto oskarża bliźniego, ma obowiązek udowodnić. Ja mogę tylko pokazać, że, że są inne możliwości, choćby ta bardzo prosta, że jeżeli ojciec bije i pije, dalej jest ojcem. No i tyle. Dalej jest ojcem, ale jak nakazuje nam robić źle, no to nie będziemy go słuchać. Jak nakaże nam bić siostrę czy jej ubliżać, to nie, go nie posłuchamy. Mimo iż dalej jest ojcem. No to już prościej się nie da. Jeżeli ksiądz ignoruje taką możliwość broniącą bliźniego, dalej, jeżeli w tym liście tych tam przełożonych zgromadzeń misji Ecclesia Dei, czy tam różnych tych indultowych, że tam jakieś lizusostwo, że tam chwalą cały Amoris Laetitia, bo zacytowali ten dokument, no to, to dalej jest to samo. To jest naginana interpretacja tak, by była niekorzystna dalej, bo to z tego listu nijak nigdzie nie wynika. Ksiądz po prostu stwierdza, że tam to jest, ale tam w tych listach tego nie ma. Po prostu nie ma.
Jest tylko w księdza ustach. No i niestety wierni za tym idą, po prostu wierzą. Ja też początkowo dałem się w to wkręcić. No i niestety to, co tutaj ma miejsce, to, co wypowiedział ksiądz Łukasz Szydłowski, to jest linia, którą zapoczątkował arcybiskup Lefebvre. Dalej stwierdzenia, że kto nie chodzi na nową mszę, że lepiej nie iść w ogóle na mszę w niedzielę, niż iść na nową mszę. Takie stwierdzenie zaprzecza temu, co mamy w katechizmie i sensowi istnienia tradycji, hierarchii, porządku parafialnego. Bo tam mamy w katechizmie nie, nie napisane, żeby jakieś, żebyśmy sami sobie rozstrzygali, czy iść w niedzielę, czy nie. Czy tam, tylko jak to jest dane przez Kościół, to idziemy, nie dyskutujemy. Prosto. I to właśnie wierni bractwa, którzy są miły, zarzucają jakieś kręcenie. A to jest proste. To jest właśnie proste. To sam arcybiskup mówi, że to jest sprawa zawiła, czy ktoś ma grzech, jeśli idzie na nową mszę, czy nie, że to jest bardzo trudna sprawa. No to yy, akurat tu ma rację, tak, tylko że wierni, którzy go bronią, są niekonsekwentni. No bo jemu wolno mówić zawile, a jak ktoś jest, ma przeciwne zdanie, to już mu nie wolno. Mówi, to już mowa wasza ma być prosta, tak, tak, nie, nie. Już sobie wykorzystują tak, wyrywają z kontekstu ten fragment z Pisma Świętego. Bo po prostu są pewne sprawy zawiłe, tak jak to słusznie zaznacza arcybiskup Lefebvre. Natomiast oni zapominają, no jak arcybiskup, to zapominają, że on mówi zawile, on może, ale inni nie mogą zawile. Ignorując w ten sposób inne proste tłumaczenie, że nawet, nawet gdyby się mylili, to mogli w sumieniu występować w obronie tradycji, bo taka też jest ich linia, jakby ich posłuchał. Tradycji, która nie pozwala im wypowiadać posłuszeństwa, dopóki nie mają pewności, pewności. Bo może rzeczywiście obiektywnie jest tak, że tam jakaś jest konieczność, ale jeśli oni nie mają takiej pewności, to im nie wolno w sumieniu. Stanem normalnym jest posłuszeństwo papieżowi. Sami przyznają, odwołując się do kazusu stanu nadzwyczajnego i wyższej konieczności. Tylko że właśnie tutaj już musi być naprawdę bardzo dobrze udowodniona taka podstawa i nie można wymagać od innych.
Adwent. Pamiętajmy, że właśnie wtedy, kiedy Pana Jezusa fałszywie osądzono, wydano sąd fałszywy. Jakoby bluźnił, bo siebie czynił Bogiem. No, no to był fakt, tak? Siebie czynił Bogiem, a więc oczywiste było, że bluźnił. Tak samo dzisiaj wielu mówi. To fakt, to fakt, to konkret, tak? Jaki konkret nam dał? Gdzie to królestwo, które założył? Ludzie byli pewni, że Mesjasz to im zrobi królestwo. Wyzwoli ich spod okupacji rzymskiej. Gdzie te konkrety? Dzisiaj niektórzy to chcą od razu arystokrację zbudować, a patrzą tylko, czy ktoś ma wymierne materialne efekty. No i tak jak wtedy zawiedli się na Panu Jezusie i go zostawili, tak dzisiaj będą się zawodzić. Też jest takie zagrożenie, bo nie ma efektów, bo a on tylko gada, a to się okazuje miałkie i takie. Hmm. Taki jest miałki. I jedni i drudzy będą nawalać. Jedni będą mówić, że podburza lud, inni będą mieć pretensje, że za mało podburza, że nie stworzył królestwa, nie zrobił powstania. Inni że będą mu zarzucać, że zrobił, drudzy, że nie zrobił powstania. To jak w końcu? I tak to będzie na tym świecie. Ta krytyka nie ma dostatecznej racji. Przykład tego Soboru Watykańskiego drugiego. Hermeneutyki ciągłości. To, że hermeneutyka ciągłości to wykręcanie się od prawdy, to jest gołe założenie, orzeczenie, powtarzane powielokroć. Niestety, wtedy, kiedy ktoś próbuje udowadniać stanowisko przeciwne temu, które zajmuje grupa, która wyznaje ten paradogmat antyhermeneutyki ciągłości i kilku innych rzeczy, to od razu się stygmatyzuje taką osobę, że to jest kręcenie.